Tyry, ty, ty, tyry. Tyry, ty, ty, tyry. No, już działa, już działa. Dobra, <laughs> to możecie się ustawić, zagramy sobie w to Kazumi mówi tak szczerze. W ogóle, włącz jakąś muzyczkę tutaj na tym. W ogóle jakaś jest, czy nie ma? Nie. Dobra. To się ustawcie i gramy. Pozdrowienia są specjalne za pszczółki. Wszystko jest w opisie. Zapraszam do opisu. <laughs> No, także możemy w sumie zagrać jeden raz w Kazumi Mówi, możemy na koniec zrobić jeszcze jedną foteczkę po prostu jakąś. No i w zasadzie to będzie tyle, no nie? Ale no, na szczęście już mi działa po prostu. Nie wiem, ja musiałam chyba skończyć streama, odpalić SSO na nowo i mi się włączyło, więc w sumie nie wiem, o co chodziło. No. Dobra. Nie działa ci tutaj w ogóle jakby... Wait, bo to jest opis, który jest... To jest opis stary. To nie jest opis, który jest ten. Więc te komendy nie będą działały, musicie wejść na tego live'a. O Jezus.
Na nowy RAM, <laughs> nie.
Pilmi. 5 złotych.
Dzięki za piątkę!
Na nowy RAM.
Przyciąganie time. Boże, nie, no. Dzięki za piątkę, serio, dzięki za piątkę. Może się przyda na nowy RAM, ale nie, no ja będę musiała, wiesz, ogólnie na nowy komputer zbieram, także no wiesz. <laughs> O Boże, dobra. Także moi kochani, ustawcie się w rzędzie. Ustawcie się w rzędzie ładnie na swoich koniach i gramy po prostu. Zagramy sobie raz. Na ten dobry koniec, wiecie, o co chodzi. O. <laughs> To jest śmieszna sprawa. To jest kolorowy live, część druga, no nie? Więc my śmieszna sprawa. No, dobra. No jakby live działa, tylko po prostu musicie sobie odświeżyć w ogóle mój kanał i wam się wyświetli ten nowy live, no nie ten drugi, więc to jest... No. Także... Dobra. Więc tutaj, dobra. Także tutaj Gloria, nie wiem, czy ty grasz, czy nie grasz, bo net... Tutaj widzę, że... No. Także proszę wszystkich, żeby byli na koniach, bo inaczej to nie ma sensu. Musicie być wszyscy na koniach. I to dopiero zaczynamy od nowa. Dobra. Także mam nadzieję, że jesteście gotowi. Tutaj w sumie, czekajcie, włączymy sobie coś tak. W ogóle ja dzisiaj, no w ogóle wam też dziękuję, bo ja dzisiaj wbiłam i w ogóle ci, którzy są teraz na live'ie, osoby aktualnie, tam 40 osób, które jest teraz na live'ie, dostaniecie ode mnie dodatkowo 200 pszczółek w gratisie. Po prostu w prezencie dostaniecie ode mnie teraz każdy, kto jest, dostanie 200 pszczółek. Także tutaj już wam pokazuję, żeby każdy widział. Pyk. 200 dla każdego. To teraz jest, no nie? No. I to tyle. <laughs> Także dobra, ustawcie się już, kochani, i lecimy. To będzie tak. Czekajcie. Puścimy sobie dalej po prostu piosenkę. Dobra. Kazumi mówi, kręcimy się koniem w prawą stronę. Dobra.
To są pszczółki, wszystko jest w opisie. Dobra. Jej, działa wszystko. <laughs> Dobra. Tutaj Ewa się zatrzymała, więc w sumie już idziesz do Igno z góry. Dobra. Tutaj... Ojejku, Kirsten, ty się kręcisz w lewą stronę. Tutaj widziałam, że Bonifacia się kręciła też w lewą. Jak to tak? Tutaj ktoś stoi sobie, jakaś Abi. W ogóle. Dobra. Tutaj widzę, że również jakaś osóbka Izabela sobie po prostu stoi. Tutaj Max również stoi, więc to tutaj to. Dobra. Tu chyba wszystko dobrze się kręcą chyba. Dobra, tu widzę, że tylko jeszcze Suzan stoi. Dobra. Okej. Mam nadzieję, że wszystko już dobrze. A nie, tutaj ktoś jeszcze się kręci w lewą. Jak to tutaj tak? Dobra. Uwaga, uwaga, tu widzę, że jeszcze jedna osoba. O Jezu, to, wiecie, co ja powiedziałam, w którą stronę się kręciliśmy w prawą stronę. Dobra. O, i Manuel tutaj również już się zatrzymałaś. Dobra, zatrzymujemy konia. Okej. Lauren, nie chodź mi tutaj, kiedy ja banuję postacie. W sensie banuję, Jezus, daję do Igno, bo się dam do Igno i to będzie bez sensu. Więc no. Tutaj widzę, że no przykro mi, ale tutaj no wszyscy, no tutaj praktycznie, no wszyscy tutaj no lądują do Igno tak naprawdę. Bardzo mi przykro, aczkolwiek no właśnie. Czy ja znowu dostałam laga? Czy ja znowu dostałam laga? A... Nie wiem. Powiem wam, że nie wiem. Nie no, chyba dostałam znowu laga, tak szczerze mówiąc. I tak dałam do Igno, bo nie powiedziałam, co mi mówi, więc to się, wiecie, no. No właśnie widzę, że mam znowu laga po prostu. <laughs> Nie wiem, nie mogę z tej gry dzisiaj, po prostu chyba dzisiaj mi nie było dane robić live'a w ogóle. No.
W sumie to trochę śmiesznie wygląda. <laughs> O Jezus. Dobra, nie piszcie, że mam laga, bo tak, wiem, że mam laga, nie musicie tego pisać teraz wszyscy, że mam laga, wiem, że to mam laga. Dobra, no to cóż. Zrobimy tak, że... No, co mogę powiedzieć? No musimy tak chyba po prostu skończyć tego live'a i tak możemy jeszcze tu chwilę posiedzieć i po prostu pogadać. Ja nic z tym nie zrobię tak naprawdę, więc nie wiem, o co chodzi. No. Jedyne co to was po prostu odignoruję, bo widocznie jest to tak bez sensu. Ale widzicie, przynajmniej kto był, to dostał pszczółki dodatkowo jeszcze, także no to tyle naprawdę dzisiaj z tego live'a by było, nie? Dobra. Dobra. To jeszcze tak sobie postoimy w sumie, jakby sobie tak fajnie chodzicie w miejscu. <laughs> Żeby nie było znowu, że jest czarny ekran, co nie? No. I tak jak jest w ogóle, tak by the way, to i tak was jest dużo jak na to, że jakby live jest taki bez życia trochę. No, ale no cóż. Ale to nie ma znaczenia, czy zatrzymacie, bo ja tak nie widzę, no nie? Jeśli mnie widzicie, to możecie sobie... Jeśli mnie widzicie, to tak, możecie sobie zrobić ze mną zdjęcie, to możecie, nie? Ale no, jakieś zdjęcia mamy, także wrzucimy. Odi pewnie coś zrobiła, także w sumie jest w porządku, mam jakieś zdjęcia, więc w sumie no mogłoby się udać, tylko właśnie szkoda, że nie możemy, właśnie nie mam teraz tego, że mam laga i po prostu nic nie możemy zrobić więcej. No ale przynajmniej coś jest, nie? Ogólnie to... Aha, no to <laughs> chyba, że tak. Ogólnie już wam mówiłam, że komendy nie działają na pszczółki, bo to są te stare komendy, które musiałam jeszcze zmienić. Więc po prostu jeśli wpisujecie jakąś komendę, nie, to musicie jeszcze pisać tak, żeby działała, bo ja trochę to zmieniłam, no nie? To musicie pisać coś takiego. I wtedy dopiero resztę tej, no nie, bo tak to nie, wam nie zadziała po prostu, jak coś bierzecie. Znaczy muszę to usunąć ogólnie, bo nie wiem, po co to wstawiałam, ale myślałam, że to jakoś zadziała jakby na wyświetlenie tego na ekranie, aczkolwiek to nie działa, więc jeśli coś kupujecie z pszczółek, to musicie na razie dodać to aktualnie teraz, nie? No. No i niestety tak to musi być. Szkoda, że tego nie widzę.
Ale nie, w sensie nie chodzi mi o to, że macie to wpisać, tylko że macie to wpisać, kiedy wpisujecie tam te komendy, które są w opisie. To przed tym to wpisujecie dopiero, a nie. Jezus. Nie słuchacie, co mówię, no. Nie słuchacie. I może wam wtedy zadziała, ale no bo generalnie to chodzi o to, że to redeem to jest od tego, że w poprzednim live, który oglądaliście, nie ten, tylko ten film, który był przed tym, no nie? Ten pierwszy. No to tam są komendy właśnie, o to chodzi mi, ale widać, że nadal nie rozumiecie, bo mówiłam, żeby się nie wysyłali, to nadal wysyłacie. No. A redeem points to jest po prostu nic. I nie będę wchodzić teraz, bo to jest bez sensu. I tak już będzie koniec live'a tak naprawdę. O, właśnie o to chodzi. Zobaczymy, czy Odi się uda kupić tą fotkę, tak szczerze, zobaczymy teraz. No. Ale dobra, mam nadzieję, że w piąteczek, pamiętajcie, że w piątek teraz jest kolejny live, będzie taki live właśnie z okazji zakończenia szkoły, tak w sumie, więc zapraszam was w piątek po prostu, nie? I zobaczymy, czy to będzie wszystko dobrze, ale mi się wydaje, że będzie, jakoś tam ogarnę to, żeby było. To są pszczoły? A nie wiesz, co to jest pszczoła? <laughs> O Boże. Chodzi, no się no na razie nie ten. Nie będę gadać na DC, bo idę gadać ze znajomymi, więc nie będę gadać na DC. No. Aktualnie chodzę do czwartej technikum. Został mi jeszcze rok szkoły. No. Nie no, nie ma co robić kolejki do zdjęć, bo ja i tak nic nie widzę tak naprawdę, więc to nie ma dla mnie znaczenia. Po prostu zniknąć sobie jakieś osóbki. W ogóle, czy wy widzicie, jak ja się w ogóle ruszam? Czy coś? W sumie to śmieszna sprawa. Jak widzicie. O, siema Sagi. Dzięki za 15 zł. Dobry, dobry wieczór, witam.
Sać soksz. 15 złotych.
Dzięki za 15.
Dobry wieczór, głowa w kapeluszu kowbojskim, głowa w kapeluszu kowbojskim.
Serducho. Za donejcika. W ogóle, no właśnie, mówię wam, że mam laga. Że ja mam laga i ja w ogóle po prostu mi stójcie w miejscu, ja nic nie widzę, więc taką możemy zrobić tego live'a, że będziemy sobie po prostu gadać i tak zaraz będzie też koniec, więc wiecie, nie? Po live'ie to idę grać Clasha, moi drodzy, w LoLu.
No. Reksza. Czekaj, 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 że. Aha, młodsza o rok, dobra, źle przeczytałam. Dobra, no w sumie spoko, że mam takich też widzów trochę starszych, no nie, no bo jednak <laughs> to głównie młodsi są, no nie? No. No także, no tam po prostu, no. <laughs> Także te zdjęcia, które mam, ewentualnie jeszcze, które zrobiła Odi, po prostu, no to ja je wstawię pod koniec, gdzieś tam wieczorkiem wstawię te zdjęcia z live'a dzisiejszego. Bo ja zrobiłam dzisiaj chyba 3 fotki, nie? To ja mam 3 fotki, także najważniejsze, że coś mam z wami w ogóle dzisiaj. Odi tam pewnie coś ma, tam sobie coś wybiorę, jakieś może jeszcze 2 fotki, no nie? No i to w sumie tyle. O której będzie live w piątek? Myślę, że tak pewnie też w okolicach godziny 16, myślę. Więc no. No tak myślę, że też pewnie o 16 będzie. W sumie nie wiem, czy wolicie bardziej o 18 zrobić, czy o 16 wolicie, czy o 18. Nie, kolejki do zdjęć już nie robię od bardzo dawna, bo po prostu widzów jest coraz więcej, a to jest bez sensu, żebym musiała czekać tyle całego live'a, czekać na zdjęcia, no nie? Dlatego, no nie, po prostu nie. <laughs> No, 80 PD mi brakuje, masakra. O, poczekajcie. Nie gram w Reala, więc nie polecam jakiegoś, ale widzę, że jak dużo osób gra w coś, typu właśnie jakieś RP czy coś, no to o, patrzcie. Jej, 15 poziom już bijam u konia. O, przynajmniej jakieś plusy z tej gry, nie? Jej. <laughs> O matko. Teraz takie, Witam wszystkich bardzo serdecznie. <laughs> O Boże. Zrobiłabym z wami zdjęcia, ale to jest bez sensu, bo niektórzy stoicie zadkiem i to tak brzydko wygląda. <laughs> Ogólnie. Szczerze, live zazwyczaj u mnie trwają 3 godzinki zazwyczaj, więc no. Nie promujemy się na live, więc tak bym prosiła, żeby się nie promować. No. No dobra, to ja już was też w sumie nie będę do was trzymać, bo w sumie tak się nic nie dzieje, bo nie mogę nic więcej zrobić, także no. Po prostu widzimy się w piąteczek, może będzie w piąteczek w ogóle live z kamerką, tak by the way, bo dawno w sumie nie było z kamerką, więc może będzie z kamerką, zobaczymy.
No. Więc no w sumie też właśnie chodzi o to, żebyście robili zdjęcia przy okazji, na przykład, ja, no nie wiem, ja przykładowo, gdy ja jestem u kogoś na live, jakiegoś youtubera, innego twórcy, no to ja po prostu sobie za nim po prostu tak latam, na przykład powiedzmy, że Odi, bo Odi jesteś moim przykładem, jesteś królikiem doświadczalnym, przykładowo Odi sobie jest takim, no nie wiem, no ma 20 tysięcy subskrypcji, to jest ona jest taka rozpoznawalna na tym YouTubie, no nie powiedzmy, taki przykład jest sobie w YouTubie. No i powiedzmy, ona tak sobie chodzi gdzieś, powiedzmy, chodzi sobie, chodzi, no nie? I ja tam gdzieś sobie podbiegnę, co nie? Ona sobie idzie, ja sobie tak podbiegam szybko, pyk, robię zdjęcie, co nie? No i mam zdjęcie z nią, no nie? Zobacz, czy w ogóle to... Ale no. No takie zrobię sobie zdjęcie, żeby było, nie? Z przykładu. No więc ja tak w taki sposób się robi zdjęcie tak naprawdę, <laughs> nie? No nie. Bo kiedyś jak miałam po prostu mniej widzów na live'ie, bo no mniej było po prostu osób, to też było mniej osób w tej grze, no to tego wtedy była ta kolejka, no nie? Ale teraz jest dla mnie to bez sensu robić, żeby całego live'a czekać, aż ktoś będzie później jeszcze dochodził do tej kolejki, no po prostu bez sensu totalnie, nie? Także tej kolejki po prostu już nie ma. No, dobra kochani, także ja postaram się te fotki wstawić gdzieś tam wieczorkiem. I no. Także też możecie wbić do mojego Discorda, macie linka w opisie, także was zapraszam, nie? Bo mam grilla, to smacznego grilla ci życzę. I innym, którzy będą mieć coś do jedzonka, czy coś, także też smacznego, życzę miłego wieczorku. I będziemy widzieć, tak, będziemy widzieć się w piąteczek, także w piąteczek już tam mniej więcej, no ale to jeszcze mam dopiero rozpiskę z tego, także spokojnie będzie rozpiska, nie? No, także ja już tutaj nie przedłużam i będziemy widzieć się po prostu w piątek, nie? No. Dzisiaj był taki niewypał, ale cóż mogę na to poradzić? Tak, no, czasem tak w życiu bywa, nie? <laughs> Dobra, także <clears throat> aż dostałam chrypy z tego po prostu, nie? <laughs> Dobra, także siemano i widzimy się w piąteczek.